Nikomu jak dotąd nie udało się odnaleźć, znaleźć, wytworzyć cudownej formuły, która uleczyłaby nasz ból i cierpienie. Zawsze jest jakiś obszar w naszym życiu, jeden czy też drugi, z którym nie dajemy sobie rady, który nie daje nam spokoju. Z drugiej jednak strony wewnętrznie czujemy, mamy takie wewnętrzne przekonanie, że jest ktoś lub coś, być może jest jakaś to okoliczność, która potrafiłaby ukoić ten obszar, z którym nie dajemy sobie rady. Dlatego poszukujemy, nieustannie poszukujemy. Ale czy jest miejsce, które rzeczywiście, czy jest coś, co mogłoby nas uzdrowić, co mogłoby uzdrowić konkretnie ten obszar, w którym nie dajemy sobie rady? Jest. My możemy laboratoryjnie, każdy z nas osobna, wytworzyć taką formułę. Zatem gdzie zacząć, gdzie rozpocząć? Rozpocznijmy pragnieniami. Każdy z nas ma pragnienia. Być może jedna osoba chce wyjść za mąż, ożenić się, odnaleźć drugą osobę, drugą połówkę, zasadzić drzewo, wybudować dom, zainwestować pieniądze, żeby mieć dobry zwrot i dobre zabezpieczenie w międzyczasie, niejako przewidzieć swój zwrot. Każdy z nas posiada pragnienia pomocy, niesienia pomocy innym osobom. Być może ktoś chce lub poszukuje kochanka, być może ktoś po prostu chce sobie poradzić z długami, może chcesz zostać lekarzem albo nauczycielem, skończyć studia. Każdy z nas ma pragnienia, które chce zrealizować. Kolejnym krokiem jest więc zdobycie wiedzy, zdobycie informacji, która ma pomóc nam w realizacji tych pragnień. Zatem można powiedzieć, że dziś każdego na to stać. Każdy może skorzystać z takiego, a innego coacha, astrologa, szamana, być może księdza. Każdy poszukuje informacji, które mogłyby pomóc zrealizować dane pragnienie. Być może być to doradca finansowy, jakiś coach, być może jest to lekarz, w zależności oczywiście od okoliczności. Poszukujemy informacji, szkolimy się, coachujemy się. Chcemy uzyskać informacje i przy założeniu uzyskanych informacji, za które rzetelnie chcemy oczywiście zapłacić, włożymy nasz wkład. Czym jest nasz wkład? Nasz wkład mogą być to pieniądze, ciężka praca, wytrwałość, dyscyplina i oczywiście zakładamy, że nic nie ma za darmo, nasz intelekt. To, w jaki sposób my potrafimy zaplanować sobie realizację tych pragnień. Zatem poszukujemy z jednej strony informacji, I te informacje są dostępne, bo chcemy być tą osobą, chcemy być kreatorem swojego życia, chcemy kreować nasze pragnienia. Zatem liczymy się z tym, że jest jakaś cena za to, nic nie ma przecież za free. Zatem jesteśmy gotowi zapłacić tą cenę. Jeżeli jesteśmy w bólu i w cierpieniu, ponieważ mamy biznes, ale nie wiemy, co przyniesie przyszłość, więc potrzebujemy środków. Poszukujemy zatem możliwości zdobycia tych środków. Szkolimy się, pozyskujemy informacje niezbędną do tego, żeby ukoić nasz ból, przetransformować go. I przy użyciu naszej wiedzy, tej wewnętrznej wiedzy, którą już posiadamy, przy użyciu naszego doświadczenia, naszych 5 zmysłów, próbujemy zmiksować niejako te dwa elementy i oczywiście zaplanować, wytworzyć niejako ten lek. Tyle tylko, że ten lek się nie sprawdza. Tyle tylko, że ten lek działa na chwilę. To trochę tak jak pójść do lekarza, dostać receptę, dostaniemy antybiotyk, a potem znowu chorujemy, więc nigdy nie zostaliśmy wyleczeni. Nigdy. Zatem jak się uleczyć? Co zrobić? Wiemy o tym, że ta formuła, ona sprawdza się, bo nikomu nie można odebrać sukcesu, który został zbudowany. Ale z drugiej strony wiemy, i nie ma się co oszukiwać, że ta formuła jest krótkotrwała. Ta formuła jest iluzoryczna. Oczywiście zależy to od nas, czy chcemy się przyznać sami przed sobą, czy też nie. Ale ta formuła nie daje i nie dała nam do tej pory żadnej gwarancji. Zatem prędzej czy później ten obszar powraca, ten ból powróci. My oczywiście, jeszcze raz powiem i powtórzę, my możemy być tym, kim my dzisiaj chcemy. Możemy wsiąść do samolotu i polecieć tam, gdzie chcieliśmy być. A więc osiągnęliśmy zamierzony cel. Osiągnięcie celu nie jest problemem. Otwarcie kolejnej franczyzy 24 nie jest problemem. Odnalezienie jakiejś innej osoby, z którą się chcemy spotkać albo umówić na randkę, nie jest problemem. Zdobycie kolejnych środków po to, żeby utrzymać nasz biznes, też być może nie jest problemem. Ale nikt nie daje gwarancji z tej informacji, jaką zdobyliśmy, nikt, że ten biznes nam się utrzyma, że ten związek nam się utrzyma, że problem nigdy nie powróci. I doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że wielokrotnie byliśmy w sytuacjach, które osiągnęliśmy, zdobyliśmy ten cel, zainwestowaliśmy niejako swojego czasu, swoich pieniędzy w to, żeby zdobyć to, co chcemy, czymkolwiek to jest, Aby okazało się po jakimś czasie, że traciliśmy to nagle. Dlaczego? Dlatego, że ta formuła nie daje nam i nie da nam, choć nieustannie powtarzamy ją niejako, żadnej gwarancji. Ona nie ma gwarancji. Dlaczego? Bo jest zdobyta za darmo. Praktycznie za darmo. Ale jak za darmo, skoro płacimy za nią z jednej strony, a z drugiej strony poświęcamy swój czas i swoje życie, ale brakuje jednego niesamowicie istotnego składnika. Jeśli zastanowisz się nad tym składnikiem, to nigdy go nie było w tych obszarach. Nigdy. I o tym w tym tygodniu będę powiedział, jak możemy wygenerować ten składnik, jak możemy dodać go do tej ciemności, której nie potrafimy uleczyć. Ale podsumujmy jeszcze raz. Znamy osoby, być może sami jesteśmy albo byliśmy świadkami osób, które odnosiły ogromny sukces. I ten sukces może być budowany przez rok, 2, 5, 10, 15, a nawet i 20 lat. Po czym ten sukces jest nam zabierany. Ludzie tracą sukces, nie tylko finansowy. I znamy takie osoby. Zatem dlaczego? Skoro formuła miała się sprawdzić, skoro wiedzieliśmy, jak planować, mieliśmy informacje z przeszłości, z teraźniejszości i z przyszłości, to dlaczego nam nie wyszło? Dlaczego nasz biznesplan, tak zwany due diligence, nie wyszedł tak, jak został zaplanowany w efekcie końcowym, ponieważ cel osiągnięty, ale nie utrzymany. Ponieważ zabrakło jednego składnika i tym składnikiem jest moc inteligentnej energii. Ta moc 99,99% naszej świadomości, moc atomu, która jest dostępna, tak zwane light, światło, które ma oświecić ciemność. Jeżeli się zastanowimy uczciwie, to zawsze zabrakło, bez względu, czy jesteśmy osobą uduchowioną, czy poszukujemy doradcy finansowego, poszukujemy nauczyciela duchowego, lekarza. Nie ma to większego znaczenia, co chcemy osiągnąć. Tam zawsze w momencie, kiedy jest ciemność, a ciemność zawsze przychodzi, nawet jeśli poszukujemy tej odpowiedzi w świecie duchowym, to jeżeli jest ciemność i ta ciemność będzie, to tylko i wyłącznie dlatego, że nie uwzględniliśmy tego składnika. Ale dlaczego go nie uwzględniliśmy? Po pierwsze dlatego, że mamy dostęp tu i teraz do rzeczy, które my możemy mieć. My możemy być tym i tą osobą i tym, kim my chcemy tu i teraz być. Ona nie wymaga wysiłku. Ale jak nie wymaga wysiłku, skoro, powtarzam, tyle nas to kosztowało i tyle pracy w to włożyliśmy? Tak, zgadza się, ale nie włożyliśmy tego najważniejszego składnika. Włożyliśmy nasz egoizm do tej pracy, zgadza się, włożyliśmy tą energię, Ale nie włożyliśmy najważniejszego składnika, dlatego że ta przejażdżka, to co chcemy osiągnąć tu w naszym życiu, to co pragniemy, ona jest realizowana i każdy może ją osiągnąć. Skoro mój przyjaciel osiągnął, mój znajomy i sąsiad, dlaczego nie ja? A więc możemy ją osiągnąć, ale ta przejażdżka jest za free. I oto jest problem. Aby mieć gwarancję, której nam brakuje, aby mieć to coś, na czym nam zależy, ochronę, tego nie ma za darmo. Zatem oczywiście wolimy tu i teraz, wolimy szybko, nawet jeśli planujemy, nawet jeśli wiemy, że zajmie nam to jakiś czas i wysiłek, to jeżeli nie ma tego składnika, to po co nam ten składnik, skoro my możemy otrzymać, bo wiemy, jak to coś otrzymać. A z drugiej strony, po co ma nam ktoś przeszkadzać? Po co ma wchodzić nam do naszego planu, do naszego pragnienia coś, czego nie planujemy brać pod uwagę? Bo my wiemy, jak mamy realizować nasze pragnienia. My wiemy, dokąd mamy podążyć. Zatem mamy dwa elementy, dlaczego zawsze tej energii brakuje w naszym życiu. I jeżeli jej brakuje, to bez względu jak byśmy się nie starali, jaki by to nie był cel, jaki by to nie było pragnienie, zawsze stracimy to coś. Zawsze będzie ciemność. Ale dlaczego? Ponieważ jest duchowe prawo, które mówi, że ta inteligentna energia, która zna odpowiedzi na wszystkie pytania, prawda? Która wie, co jest dla nas najlepsze i nie tylko, która może nas ochronić, nie wejdzie do miejsca, do którego sami nie chcemy wejść. Ona nie wejdzie do miejsca, bo nie może, do którego my sami nie chcemy wejść, a do którego miejsca my przede wszystkim nie chcemy wejść. Zastanówmy się przez chwilę. Nie chcemy wejść do miejsca, którego nie chcemy stracić. A jakie jest to miejsce? Być może są to finanse, być może jest to partner, być może jest to jakaś sytuacja tu i teraz. My nie chcemy wejść do tego miejsca, gdzie mamy ból, gdzie mamy cierpienie. Nie chcemy tam wejść. Zatem jeżeli nie chcemy tam wejść, bo nie chcemy poznać siebie samych, to i ta energia nie może wejść do tej ciemności. Dlatego nigdy nie układa nam się. Dlatego formuła, którą stosujemy, nie przyniesie efektu. Wejdźmy na nieco jeszcze głębszy, szybki przykład tego, gdzie ta ciemność jest i dlaczego nie możemy sobie z nią poradzić. Kwestia polityki, tego, co dzieje się generalnie dzisiaj w naszym kraju, w Polsce. Ludzie strajkują, wychodzą na ulicę i mają powód oczywiście konkretny do tego. Tych powodów jest bardzo wiele.
Niektóre osoby oczywiście dzielą te dwie energie. Jedna energia to jest ta energia, która chce zabrać, która narzuca niejako swoje prawa innym osobom, nie dając im prawa wyboru. Druga energia próbuje w komiczny sposób, w bardziej wysublimowany sposób, w sposób, który być może jest bardziej elokwentny, walczyć z nią albo próbować jej coś wskazać. Więc wychodzimy na ulicę i próbujemy wyrazić też chęć do tego, że nie akceptujemy tego, co się dzieje. Ale nie uleczymy tego procesu w ten sposób, ponieważ nasz wysiłek tego, jak wychowywaliśmy się, jak prowadziliśmy biznes, jak doprowadziliśmy do tego stanu, w którym dziś jesteśmy, nie zawierał inteligentnej energii, więc nie ma żadnej różnicy pomiędzy naszym pragnieniem a tym, co dzieje się w skali globalnej, w skali naszego kraju. I tak długo, jak nie będzie zawierała dana czynność, dany proces tej inteligentnej energii, tej mocy inteligentnej energii, tak długo my nie będziemy mogli odnieść sukcesu i mieć gwarancji, że nam powiedzie się, że będziemy w stanie wygenerować laboratoryjnie tą formułę, na której tak bardzo nam zależy, tak bardzo pragniemy. Zatem podsumowując dwa aspekty. Zastanów się, zastanów się, bez względu jakie byłyby twoje intencje, jak dobre byłyby i co próbowałeś osiągnąć w życiu. Czy zawierała ta intencja, ta czynność, albo zawiera dzisiaj ten ból i cierpienie, ta ciemność, moc światła inteligentnej energii, moc atomu, który utrzymuje nas i cały wszechświat? Jeżeli jest ciemność w tym danym obszarze, to nie. I drugi aspekt, gdzie nie chcemy wejść, gdzie nie chcemy dopuścić tego światła. Za wszelką cenę nie chcemy. Nie chcemy, bo jest tam ból, jest tam nasz ból. A więc my nie chcemy skonfrontować się z miejscem, do którego pragniemy wpuścić to światło, jaki paradoks. Ale to światło nie może wejść, jeśli my sami nie wejdziemy do tego miejsca.